W tym roku nie będzie w Krośnie Odrzańskim Sylwestra Miejskiego. Centrum Artystyczno-Kulturalne Zamek zmienia formułę wejścia w nowy rok. Zabawa, która w poprzednich latach miała miejsce na placu jedenastego Pułku, w tym roku nie odbędzie się. Zamiast tego C A K Zamek zdecydował, że pieniądze, które rokrocznie wydawane były na organizację imprezy, zostaną przeznaczone na przygotowanie paczek świątecznych dla dzieci z najuboższych rodzin gminy Krosno Odrzańskie.
Sylwester to taki czas, w którym przede wszystkim oczekujemy na pokaz sztucznych ogni, który jest bardzo kosztowny. Pieniążki te, śmiało można powiedzieć, że są wypuszczane w niebo i sprawiają taki krótko, krótki uśmiech na naszych twarzach. Postanowiliśmy w tym roku pieniądze te przeznaczyć na szczytny cel.
Listę rodzin, które powinny otrzymać prezenty, przygotuje Ośrodek Pomocy Społecznej. Wiele lubuskich miast odeszło już od realizacji takiej imprezy.
Uśmiech dzieci w tym czasie świątecznym jest bezcenny. Poza tym dzieci, które, dzieci czy też osoby, które wrócą po tej przerwie świątecznej do swoich obowiązków, zajęć, do spotkań ze swoimi znajomymi, będą mogły śmiało powiedzieć, że w tym roku również był u nich Święty Mikołaj.
Koszty Sylwestra Miejskiego sięgały kilku, a nawet kilkunastu tysięcy złotych.